Twoje ręce to mój brzeg, kiedy dokoła sztorm. Twoje ręce to mój ląd, pokonam drogę.
Wigilia i do tego wigilijnego stołu zapewne w rodzinnym gronie chcielibyśmy w takiej niemalże sielankowej atmosferze zasiąść. No ale jak to, jak to w rodzinie bywa, nie zawsze ta zgoda panuje na co dzień. Okazuje się, że w tym okresie przedświątecznym mediatorzy są bardzo pomocni.
Zaczęło się od miłości, potem przyszły dzieci, potem przyszły obowiązki, praca, dom i tak naprawdę brak umiejętności rozwiązywania konfliktów na bieżąco. Skutek był taki, że oczywiście w którymś momencie oddaliliśmy się od siebie, narosły emocje i bardzo trudno w takim stanie, kiedy ludzie są skłóceni, kiedy w grę wchodzi miłość do dzieci, bardzo trudno spojrzeć obiektywnie na problem. Natomiast prawda też jest i taka, że w momencie, kiedy czujemy się poranieni, dość łatwo jakby wykorzystać dzieci jako narzędzie do, do walki z tą drugą osobą skonfliktowaną. I w takich sytuacjach właśnie, dziś to widzę, przydaje się ktoś, kto potrafi na problem spojrzeć z boku. I w mojej historii wydarzyło się tak, że w momencie, kiedy już byłem tak naprawdę bezradny, kiedy nie miałem przez dłuższy czas kontaktu z dziećmi, kiedy tak naprawdę nie wiedziałem już, co zrobić. I w tej trudnej sytuacji właśnie pomogła osoba mediatora, czyli kogoś, kto mógł spojrzeć na problem z boku, kogoś, kto mógł przede wszystkim doprowadzić do kontaktu pomiędzy mną a mamą moich dzieci. Okazało się, że dzięki zaangażowaniu tej osoby, nie tylko, że powróciliśmy do kontaktu, ale też kontakt ten stał się systematyczny, możliwy. Zaczęliśmy ze sobą rozmawiać, gdy wydawało się, że właściwie jesteśmy już tak okopani na swoich pozycjach, że praktycznie nic nie jest możliwe między nami. Dziś czuję się bardzo szczęśliwy, że z synami będę mógł spędzić święta. W tamtym roku nie było to możliwe. I to jest, myślę, dziś taki koronny dowód na to, że wydawało mi się, że w zasadzie dopóki sąd czegoś nie postanowi w całej tej sytuacji, to już nic nie jest możliwe. Okazuje się, że jest możliwe. Doprowadziliśmy dzięki mediatorowi do ugody. Doprowadziliśmy do tego, że chcemy wspólnie z byłą moją żoną tę ugodę podpisać. I tak naprawdę instytucja sądu w tej sytuacji będzie tylko formalnością.
Z tobą przejdę dziś po tej wodzie. Twoje ręce to mój ląd. Twoje ręce to mój ląd. Pięknie utonę. Twoje ręce to mój brzeg. I obiecany dom.